Pięć miesięcy przygotowań, największy w historii budżet imprezy, połączone siły samorządów Politechniki Opolskiej, Uniwersytetu Opolskiego i wolontariuszy. Najważniejsze wydarzenie studenckie na Opolszczyźnie. Najlepsze cztery dni w roku akademickim. Zobacz w skrócie, czym są Piastonalia. Najbardziej kolorowa i zaskakująca parada ulicami Opola.
Żakinada dwa tysiące dziesięć. Jeszcze na tych studentów.
Żakinada co roku prowadzi wprost pod ratusz, gdzie prezydent przekazuje studentom klucze do miasta. Od tej pory przez cztery dni to oni rządzą Opolem. Skutki? Cztery noce najlepszej muzyki. Dwunastu D J-ów na dwóch scenach. Dwanaście największych gwiazd muzyki, nie tylko polskiej. Dziesiątki imprez towarzyszących i happeningów, a wśród nich turnieje piłki nożnej, w których walczyli studenci oraz pracownicy uczelni, turnieje gier planszowych, piknik motoryzacyjny, turniej pokera Texas Hold'em, drużynowy turniej speedballa, a ponadto blisko sto artykułów w mediach, takich jak Nowa Trybuna Opolska, T V O Telewizja Opolska, Radio Opole, dwadzieścia cztery Opole kropka P L, T V P Opole. Strona internetowa piastonalia kropka p o opole kropka p l odwiedzona przez trzydzieści tysięcy internautów. Unikalna atmosfera miasteczka akademickiego i niesamowite wrażenia, o których nie da się zapomnieć. Piastonalia tylko w Opolu.